Siema, z tej strony Żółty, no i mam nadzieję, że pod poprzednim filmem udało Wam się wbić sto lajków do końca dzisiejszego dnia. Tak więc jeżeli tak, to pewnie widzicie ten film, jeżeli nie, to pewnie teraz robię z Ciebie debila, ale mniejsza. Przechodząc do filmu top pięć. Dzisiejszym tematem będzie top pięć najlepszych czołgów z Fear Factorem. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Fear Factor, no to jest coś takiego, że boimy się wyjechać po prostu na jakiegoś przeciwnika, bo wiemy, że mocno nam po prostu uderzy. Tak więc mam nadzieję, że wszystko zostało wytłumaczone. Jeżeli tak, to przechodzimy do filmu. Tak więc zapraszam Was do oglądania. No i na piątym miejscu pojawił się A M X pięćdziesiąt Foch sto pięćdziesiąt pięć. Oczywiście mówimy tutaj o fochu nie z drzewka, lecz tym specjalnym, który ma tylko trzy pociski w magazynku walącym po siedemset pięćdziesiąt. Tak dla jasności. No i właśnie przechodząc do jego działa. Słuchajcie, kaliber działa sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, trzy pociski w magazynku, czas przeładowania pomiędzy jednym pociskiem jest to bardzo długo, pięć sekund, a czas pełnego przeładowania aż pięćdziesiąt sekund. Ale co w zamian dostajemy, zapytacie? No, patrzcie na to. Średnia penetracja dwieście dziewięćdziesiąt trzy na goldzie, oszałamiające trzysta dziewięćdziesiąt pięć penetracji. Oczywiście pamiętajcie, że gold to są pociski kumulacyjne. Średnie uszkodzenia na strzał jest to siedemset pięćdziesiąt. A że mamy aż trzy pociski w magazynku, no to mamy ponad dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt H P przynajmniej na magazynek. Oczywiście jeżeli przebijemy. Rozrzut na sto metrów jest nawet spoko, bo to jest zero przecinek trzydzieści sześć, lecz czas celowania, no to niestety jest mordęga, bo to jest równe trzy sekundy. Jeżeli chodzi o jego żywotność, no to jest, no, no powiedzmy, że jest ok, po prostu tysiąc osiemset pięćdziesiąt wytrzymałości, sto osiemdziesiąt milimetrów pancerza z przodu pod naprawdę bardzo, bardzo fajnym kątem, osiemdziesiąt od boku i czterdzieści z tyłu. Niestety pojazd posiada dwa duże weak spoty na samej jego górze, są to chyba jakieś wizjery, no niestety no, dość duży weak spot. Jeżeli chodzi o jego mobilność, jest naprawdę również bardzo fajnie. pięćdziesiąt siedem i pół tony, moc silnika tysiąc koni mechanicznych, prędkość maksymalna pięćdziesiąt na godzinę, do tyłu trzynaście, prędkość obrotu trzydzieści jeden i pół. Maskowanie, no mogłoby być lepsze, stacjonarne jest to prawie czternaście, w ruchu osiem przecinek trzydzieści. Jego wykrywanie jak na T D K jest naprawdę bardzo ok. Zasięg widzenia to jest aż trzysta osiemdziesiąt metrów, a zasięg sygnału siedemset pięćdziesiąt. No i jeżeli chodzi o jego sam Fear Factor, to ja osobiście pod Focha nigdy nie wyjeżdżam, z tego względu, że jeżeli naprawdę uda się jemu nas przebić, no to mamy po prostu przerypane, mamy po prostu dwa i pół tysiąca H P w dupę. Oczywiście czas przeładowania pomiędzy jednym pociskiem tego pojazdu jest dość długi, bo to jest aż pięć sekund, tak więc mamy czas na wycofanie się. Ale pamiętajcie, że są różne otwarte mapy typu Malinówka, Step, Łuk Ognia, na których jeżeli kogoś się wyspotuje, to ten pojazd może po prostu robić sieczkę. Tak więc ja pod ten pojazd nigdy nie próbuję podjeżdżać, no bo wiem, że po prostu skończy się to bułą za siedemset pięćdziesiąt, za pięć sekund kolejną i za kolejne pięć sekund kolejną.
Moim zdaniem piąte miejsce jak najbardziej ok. Na czwartym miejscu T sto dziesięć E trzy, czyli czołg dziesiątego tieru, który moim zdaniem jest jednym z najbardziej O P pojazdów w grze. Oczywiście nie licząc nowego obiekta, który, spoiler, pojawi się tutaj. Co do jego działa, no to jest naprawdę bardzo fajnie, sto pięćdziesiąt pięć kaliber, trzy pięćdziesiąt trzy szybkostrzelność. Penetracja na zwykłych pociskach dwieście dziewięćdziesiąt pięć, także kolosalna, na goldzie trzysta siedemdziesiąt pięć, a gold to są A P C R. Średnie uszkodzenia siedemset pięćdziesiąt, rozrzut na sto metrów zero trzydzieści sześć, czas celowania dwa i pół. Co do jego żywotności, no to punkty wytrzymałości naprawdę bardzo, bardzo fajnie, dwa tysiące pięćdziesiąt. Pancerz kadłuba niesamowicie twardy, trzysta pięć milimetrów. Co prawda bok tylko siedemdziesiąt sześć, no i tył niestety trzydzieści osiem, ale wiadomo, bokiem tym pojazdem po prostu nie będziemy jechać, jak głupi. Mobilność, no tutaj mamy troszeczkę ząg, no bo jednak siedemdziesiąt pięć ton, osiemset siedemdziesiąt pięć koni silnik, no to prędkość maksymalna tylko dwadzieścia cztery na godzinę. Do tyłu jest to osiem. Prędkość obrotu również nie jest za dobra, jest to tylko dwadzieścia pięć stopni. Maskowanie też do wybitnych nie należy na tym pojeździe, na stacjonarnym pojeździe jest to tylko dziesięć, maskowanie pojazdu w ruchu pięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast wykrywanie, no powiedzmy sobie szczerze, jest naprawdę fajne jak na T D K. trzysta dziewięćdziesiąt zasięgu widzenia i zasięg sygnału siedemset czterdzieści pięć. Ale co powoduje tak naprawdę, że boimy się pod ten pojazd wyjechać? Na pewno dwie rzeczy. Po pierwsze, jego damage na strzał i penetracja. No bo kto by chciał po prostu zerwać bułę prawie że pewną za siedemset pięćdziesiąt. A prawie że pewną z tego względu, że ma prawie trzysta penetracji na zwykłych pociskach na goldzie, prawie że czterysta. Po drugie, jeżeli już na niego wyjedziemy, no to musimy go też przebić, co nie jest takie wcale łatwe. Bo jednak te trzysta pięć milimetrów jest nawet na garnczku, który jest cholernie, cholernie twardy. Więc jego najsłabszym punktem wydaje się dolna płyta, która wcale nie jest tak łatwo przebijalna. Tak więc pojazd, który naprawdę nawet jeżeli załadujemy na niego golda, jest bardzo twardy. Tak więc moim zdaniem czwarte miejsce bardzo ok. Na trzecim miejscu pojawił się nowo dodany obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem, wersja czwarta. I teraz pewnie wszyscy ludzie pomyślą, matko kochano, czemu on nie jest na pierwszym miejscu, a na trzecim? No bo moim zdaniem są jeszcze lepsze pojazdy, które mają jeszcze lepszy Fear Factor, aniżeli ten obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem wersja czwarta. Ale po kolei. Kaliber działa sto pięćdziesiąt dwa milimetry, szybkostrzelność trzysta pięćdziesiąt trzy, penetracja na zwykłych pociskach dwieście dziewięćdziesiąt trzy, gold trzysta sześćdziesiąt, goldy to są kumulacyjne pociski, średnie uszkodzenia sześćset pięćdziesiąt, rozrzut, no jak to na radzieckie działa, niezbyt dobry, zero czterdzieści dwa, czas celowania akurat spoko, dwa zero. Tak więc działo jest naprawdę ok, niby te sześćset pięćdziesiąt obrażeń tylko, no porównując go do na przykład Focha czy do E trójki, no to jest najmniej tak naprawdę, ale jego szybkostrzelność i tak dalej naprawdę wybacza mu wiele. Ale teraz słuchajcie najlepszego. Wytrzymałość dwa tysiące sto H P, co jest naprawdę rewelacyjnym wynikiem. Natomiast pancerz kadłuba, no to jest po prostu czysta ruska magia. Niby tylko dwieście sześćdziesiąt milimetrów kadłuba z przodu, ale tak naprawdę z przodu jest jedno miejsce takie trochę bardziej pewne, w którym jesteśmy cokolwiek zrobić temu pojazdowi. I nie jest to dolna płyta, o nie, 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 dolna płyta nie dość, że jest bardzo fajnie skontowana, to równie twarda co górna. A górna jest jeszcze bardziej niesamowicie odporna przez jego kąty. A jego nadbudówka, gdzie jest działo, również jest bardzo mocno skontowane, tak więc tam nie ma co strzelać. Najpewniejszym punktem, gdzie można strzelać w obiekta dwieście sześćdziesiąt osiem wersja czwarta, jest jego wizjer na samej górze czołgu. Tam po prostu wchodzi bardzo dużo pocisków, lecz pamiętajcie o tym, że ten pojazd ma bardzo fajną mobilność, do której zaraz przejdziemy. No i ten wizjer nie jest oczywiście taki wielki, tak więc naprawdę bardzo trudno przebić jest ten pojazd. Jego mobilność jest naprawdę bardzo fajna jak na tyle ton, siedemdziesiąt pięć ton, tysiąc pięćset moc silnika, prędkość maksymalna pięćdziesiąt pięć na godzinę, do tyłu dwadzieścia dwa, prędkość obrotu około dwadzieścia cztery. Maskowanie tego pojazdu również jest bardzo fajne. dwadzieścia przecinek czterdzieści jeden maskowanie stacjonarne pojazdu, dwanaście dwadzieścia jeden maskowanie pojazdu w ruchu. No jego zasięg widzenia nie jest jakiś najgorszy, trzysta siedemdziesiąt metrów, zasięg sygnału jest to siedemset dwadzieścia metrów. Ale wiadomo, to jest Tedek, tutaj nie chodzi o wykrywanie, tylko o jego właśnie najlepszą stronę, czyli Fear Factor. I tu jest bardzo podobna sytuacja co do E trójki. Tyle, że E trójkę już naprawdę dużo osób wie, gdzie przebić po prostu jego dolna płyta, która jest, no, co prawda na goldzie dość, może niełatwo, ale jest nawet jako tako do przebicia. A ten obiekt dwieście sześćdziesiąt osiem wersja czwarta, no tutaj już nie. A to z tego względu, że ten pojazd jest po prostu niesamowicie magiczny. Pojazd, który odbija, działa, no nawet jak Panzerów S sto na goldzie. Nie wiadomo, jak ten pancerz jest po prostu zbudowany, ale odbija to niesamowicie dużo. Zresztą pamiętam, jak na niedawnym streamie tym pojazdem po prostu stojąc sobie gdzieś tam w jakiejś miejscówce na pierwszej linii, odbiłem tak, tak o osiem i pół tysiąca damage'a. A widziałem bitwę, w której ten pojazd odbił nawet dwanaście tysięcy. Tak więc no czysty mouse po prostu, jeżeli chodzi o te deki. Mobilny, twardy, z zajebistym działem. I dlatego, że ten pojazd jest tak trudno przebić i może nam naprawdę bardzo mocno oddać z przebiciem, no to dlatego boimy się pod niego wyjechać. Więc trzecie miejsce myślę, że jak najbardziej ok, aczkolwiek są jeszcze lepsze pojazdy i słuchajcie dalej.
Na drugim miejscu czołg, a dokładniej Tedek, którego również nie mogło tutaj zabraknąć. Taka ciekawostka, w tym top pięć pojawią się tylko Tedeki dziesiątego tieru. Tak więc Jagdpanzer E sto, zwany również jako Pudzian, ma działo po prostu z kosmosu. Kaliber sto siedemdziesiąt milimetrów, co prawda szybkostrzelność tragiczna, bo dwa trzydzieści trzy. Penetracja na zwykłych pociskach dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, gold z największą penetracją na czołgu jakimkolwiek, który jest w grze, czterysta dwadzieścia na pocisku kumulacyjnym goldowym. Jego średni damage jest to tysiąc pięćdziesiąt, na H E Q aż tysiąc czterysta. Rozrzut na sto metrów, jak na taki kaliber, naprawdę nie jest zbyt zły. zero trzydzieści pięć, czas celowania, no niestety, jednak sto siedemdziesiąt milimetrów to jest dość dużo, dwa przecinek siedem. Co do jego wytrzymałości, no jest to jedna z największych, jak nie największa w grze, dwa tysiące dwieście H P, dwieście milimetrów pancerza z przodu, sto dwadzieścia od boku i sto pięćdziesiąt z tyłu. Tak, o dziwo, tył jest twardszy od boku. No i niestety jego dość dużym minusem jest mobilność, no bo jednak sto trzydzieści cztery tony, moc silnika tylko tysiąc dwieście koni, co daje mu niby prędkość trzydzieści na godzinę, aczkolwiek nie łudźcie się, na liczniku jest tylko tyle napisane, ogólnie jedziecie około dwadzieścia pięć na godzinę. Do tyłu jest to dwanaście, prędkość obrotu około dwadzieścia jeden. No maskowanie jak na taką kobyłę, no nie mamy się co dziwić, tylko trzy, jeżeli pojazd stoi, a jeden osiemdziesiąt dwa, jeżeli pojazd jest w ruchu. Wykrywanie tego pojazdu jest naprawdę bardzo spoko, zasięg widzenia trzysta dziewięćdziesiąt metrów, zasięg sygnału siedemset pięćdziesiąt jeden metrów. Ale co sprawia tak naprawdę, że boimy się wyjechać pod ten pojazd? No na pewno to, że jego działo jest w stanie nas jebnąć za tysiąc. Po drugie, na pewno pancerz. No jednak dolna płyta jest strasznie mięciutka w porównaniu do E trójki, ale jednak no nie zawsze tam wejdzie. Zawsze wiadomo, jaka jest magia Wota. Możemy się lekko skontować, możemy nawet nie pokazywać tej dolnej płyty i zostaje nam tylko górna część tego czołgu, a dokładnie jego wizjerek, który jest z tyłu, który też trudno naprawdę jest trafić, no chyba że mamy naprawdę zajebistą penetrację, dzięki czemu możemy po prostu po bokach jego działa go przebić. Ale to już penetracja gdzieś w okolicach trzystu czterdziestu do trzystu pięćdziesięciu minimum. Ale na pewno to, że może nam lutnąć za ponad tysiąc i nie zawsze możemy go przebić. To są te dwie największe rzeczy, przez które boimy się tego pojazdu. No i przechodzimy do miejsca pierwszego, a na nim jest Godzilla. Chyba większość osób się spodziewało właśnie tutaj tego pojazdu. I umieściłem na pierwszym miejscu Godzillę, a nie E V A cztery tysiące pięć Stage dwa z jednego prostego powodu, a dokładnie jego wytrzymałości, do której za chwilę dojdziemy. Wpierw działo.
Kaliber sto osiemdziesiąt dwa przecinek dziewięć milimetra, szybkostrzelność no tragiczna, tylko równe dwa. Średnia penetracja trzysta dziesięć na zwykłych pociskach, dwieście trzydzieści na goldzie i dziewięćdziesiąt dwa na H E kach. O ile na zwykłych pociskach mamy tysiąc sto pięćdziesiąt uszkodzeń, o tyle na goldzie z mniejszą penetracją mamy o wiele większy damage. Jest to tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Lecz pamiętajcie o tym, że nawet jeżeli nie przebijemy danego pojazdu, to zadamy mu damage w okolicy sześciuset do siedmiuset H P. H E ków tutaj nie ma co omawiać, bo H E ków praktycznie nikt nie używa na tym pojeździe. Jeżeli ktoś chce się zabawić tym pojazdem, to ładuje na niego full golda. Droga zabawka, ale jakże zajebista. Rozrzut na sto metrów zero przecinek cztery, czas celowania również tragiczny trzy przecinek cztery. Ale jednak jeżeli lutniemy, to uwierzcie mi, ten pojazd po prostu niesamowicie cieszy gębę, tak samo jak kierowca. Zwłaszcza gdy przebijemy z golda. Jego wytrzymałość, no jest nawet spoko, dwa tysiące punktów H P, kadłub sto pięćdziesiąt dwa milimetry, pięćdziesiąt od boku, siedemdziesiąt sześć z tyłu. Co do jego wieży, która naprawdę jest magiczna, dwieście pięćdziesiąt cztery z przodu, sto siedemdziesiąt siedem od boku i tylko trzydzieści jeden z tyłu. Jego mobilność, no nie jest wcale taka tragiczna. sześćdziesiąt waga, moc silnika osiemset koni mechanicznych, prędkość maksymalna trzydzieści cztery i pół na godzinę, dwanaście prędkość cofania. Prędkość obrotu natomiast jest to dwadzieścia siedem. Maskowanie na pewno nie należy do plusów tego pojazdu. No dziesięć przecinek pięćdziesiąt maskowanie stacjonarne nie jest zbyt dobre, no a pojazdu w ruchu siedem osiemdziesiąt osiem również nie jest zbyt dobre. Nie jest to na pewno E dwadzieścia pięć na dziesiątych tierach. Natomiast wykrywanie jest naprawdę ok. Zasięg widzenia trzysta dziewięćdziesiąt metrów, a zasięg sygnału siedemset pięćdziesiąt metrów. Ale właśnie dlaczego postanowiłem dać tutaj Godzillę, a nie lodówkę na pierwszym miejscu? No ze względu na to, że ten pojazd jest w stanie naprawdę swoje odbić. Pomimo że kadłub nie jest zbyt twardy, ma niby te sto pięćdziesiąt dwa milimetry, no to wiadomo, dolna płyta jest strasznie cieniutka. Górna natomiast pod naprawdę bardzo fajnym kątem posiada sto pięćdziesiąt dwa milimetry i jest w stanie odbić czołgi posiadające penetrację około dwieście pięćdziesiąt. Aczkolwiek nie chodzi mi tutaj o pancerz kadłuba, lecz o pancerz wieży, który naprawdę jest bardzo fajny. dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry pod naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo fajnym kątem. Aczkolwiek nie można tym pojazdem zbytnio grać na wieżę, po pierwsze, bo jego depresja jest to tylko pięć stopni, przez jego budowę no niestety pojazd ma wieżę umiejscowioną z tyłu, a po drugie, że jego wizjer jest naprawdę bardzo duży. Chodzi mi o tą belkę na samej górze, która przechodzi przez całą jego wieżę. Tam pancerz oscyluje w granicach stu pięćdziesięciu milimetrów. Aczkolwiek przez to, że ten pojazd jest w stanie cokolwiek odbić w porównaniu do F V A cztery tysiące pięć Stage dwa oraz naprawdę na goldzie po prostu przebić dziesiąte tiery w dolne płyty, no to moim zdaniem jest to najlepszy czołg, jeżeli chodzi o Fear Factor, czyli o straszenie. A poza tym, jeżeli naprzeciwko trafimy jakiekolwiek ósme tiery, to mamy je praktycznie na strzał. Oczywiście, jeżeli przebijemy.
Aczkolwiek na ósmych tirach penetracja dwieście trzydzieści, jak dla mnie to jest dużo. A nawet na dziesiątkach dolne płyty takich S E czy I S ów siódmych możemy ze spokojem przebić. I wtedy wchodzi za nawet dwa tysiące. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, to zostawcie lajka. No i mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnych filmach serii Top pięć i na moim kanale ogólnie. Tak więc dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!